Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj dobijemy sobie kolejne 4 postacie na 30 rank. Pamiętajcie również, że w tym odcinku jest ukryte hasło na darmowego skina do Karla. Teraz też na ekranie pojawia wam się osoba, która zgarnia skina z poprzedniego odcinka, także gratulacje, odezwij się do mnie pod tym odcinkiem, a ja tego skina ci przekażę. Ja już bez przedłużania was tutaj zapraszam do oglądania i do wbijania pierwszej postaci. I lecimy sobie z pierwszą postacią, jest to Byron, także trafiliśmy na Bibi, Poco i Max, więc troszkę ciężki team comp. My mamy Perłę i mamy Leona. Okej, już się tutaj gadżety odpaliły u nich. Okej, ten Poco tutaj puszuje, dobra, może uda się coś tutaj wykombinować, jakby ten, dobra, udało się go raz chociaż trafić. Oj, niestety tutaj ta Bibi, ale dobra, ginie. Dwa pucharki mi tutaj brakuje, żeby wbić właśnie tego tysiaka, także dobrze by było to wygrać, no ale z tym Poco, Bibi, Max będzie naprawdę ciężko. Ja zobaczcie, jaki oni wyjazd teraz zrobią z tej bramki. Okej, no ale on to odbił tą piłkę tak, ziomek, że no słabo to wyszło. Dobra, zultujemy Max, troszkę obita, 1000, ale no Poco już leczy, hardcore tutaj na Bibi, ale sam na trzech będzie miał ciężko. I chyba teraz nam będą tutaj wchodzić do bramki, tak mi się wydaje. Okej, udało się jeszcze, ja tą piłkę wezmę, wybiję, wow, ale tutaj było blisko, żeby Max przejęła. Dobra, walniemy sobie tak, dostał, git. Dobra, jeszcze Bibi, no i gadżet odpalony i trzeba tutaj uważać. Dobra, no sam zostałem niestety, no i dostaję raz i tracimy bramkę, więc mamy 1-0. Niestety musimy tutaj zaczynać od nowa, no na pewno na nich team comp jest tutaj ciężko cokolwiek zrobić. Może taki ult, no Bibi dostała, no ale dużo nam to nie da, chyba że zginie. Jeszcze tam podanie, czy hardcore da radę? Okej, Poco wychodzi, ale to podanie tego ziomka z perły nie za dobre, ale mamy bramkę, mamy 1-1, wyrównanie dosyć szybkie. Dużo nam dał tutaj hiper hardcora. Ja sam sobie walnę gadżecik. I wychodzimy teraz. Dobra, ale ładnie ziomek tą perłą tutaj ogarnia. Dobra, czy hardcore da radę? Prawdopodobnie taki mamy ładnie dobite na odcinku. Fajnie, bo za pierwszym razem tak na dobrą sprawę to dobiliśmy, więc spoko, nie było jakiejś męczarni. 2-2 staty, spoko. No i mamy tutaj oczywiście 1008 pucharów, 31 rank ogólnie tutaj na nim miałem, ale kolejna postać na tysiaka dobita, także kolejna postać tutaj odhaczona. Mogę jeszcze wam tutaj pokazać battle loga, tak to ogólnie wygląda. Jakieś przegrane się tutaj trafiały, ale ogólnie dosyć przyjemnie to szło, także tak to wyglądało. No i co, standardowo widzowie lecimy sobie z drugą postacią. Dobra, zaczynamy, dobijamy sobie Tarę na tysiaka, trafiliśmy na Szelkę, Rico i Baza, także spoko. My mamy też tutaj Baza, mamy Otisa i Tarę.
Dobra, tutaj rzucił. Ja się zastawię od razu, żeby za dużo tutaj nie dostać. Dobra, już możemy podchodzić, bo Rico w sumie wypchnięty, no ale zasięg tutaj troszkę robi robotę. Dobra, ubijamy raz i tutaj jeszcze idzie Szelka, którą Hardcore raczej widzi. I dobra, biorę piłę i mamy 1-0, prawdopodobnie dokładnie jest brameczka, także 1-0. Zaczynamy na nowo, ult załadowany, także spoko, mam jeszcze tutaj gadżety. Kurde, jakbym dał radę tutaj, okej, może teraz, ale ult poleciał. Jeszcze mnie zdążyło odepchnąć, ale jeszcze jednego ulta walniemy, okej. I teraz chyba Hardcore ma czystą sytuację, dokładnie. Szybciutko, szybciutko tutaj poszło z tą tarą, więc git, całkiem, całkiem fajnie. Wychodzimy sobie 3-0 staty, no i jest oczywiście, ile? 1006 pucharów na tarze. Druga postać w tym odcinku wbita, także spoko. Lecimy sobie standardowo z kolejną. Jaka będzie następna jeszcze nie wiem, ale na pewno będzie, także przechodzimy sobie już do trzeciej postaci. Jest to oczywiście Buzz, my tutaj trafiliśmy na Colta, Bulla i Sandy, a w teamie mamy Otisa i Serge'a oraz oczywiście Buzza, którego ja wbijam. Także odpalamy gadżet, oczywiście gramy tutaj na Brawlballu. Okej, czekajcie, ja bym może jakoś tak podszedł. Dobra, załadujemy trochę tego Bulla, troszkę ulta ma. Ziomek tam wygrał, także od razu podanie, czy damy radę? Okej. Oj, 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 tutaj blisko było, ale trafił, trafił, także fajnie. 1-0 już jest, fajnie tutaj akurat się udało to zrobić. Dobra, stunujemy, udało się, ale teraz ginę niestety, no właśnie, nie miałem za bardzo szans, ale tutaj ładnie poczyszczone. Jeszcze tam Hardcore ultem podhaczył tego Colta, także wychodzę z bramki, czy będzie gol? Niestety nie ma. I trzeba uważać, ja od razu sobie, o, no chociaż na razie nie użyję gadżetu, bo nie ładuję ulta, dobra, teraz. Dobra, myślę, że taki może być. Dobra, podjedziemy go, sam go raczej nie ubiję. Tutaj jeszcze Sandy idzie. No na tego Bulla trzeba na pewno uważać. Oj, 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 teraz się tutaj nieciekawie robi, bo Bull idzie full HP prawdopodobnie. Okej, nie, nie, dobra, nie ultuję i tak już tracimy bramkę, także nie ma co ultować. Szkoda, mieliśmy taką akcję, żeby to wykończyć, niestety się nie udało. Okej, ten Surge już ma trzeci poziom, także spoko. Dobra, nice, tu ładnie porobili. Okej, czy uda się coś tutaj zrobić? Nice, co ten Bull zrobił? Co ten Bull zrobił? Chyba myślał, że ulta będzie miał, ale ładnie się udało. 2-1 wygrane, także spoko, dało się tutaj fajnie tego Buzza dobić, nawet bez większego problemu. Nowa postać, jest to też nowa postać na 30 ranku, bo jeszcze Buzza nigdy nie miałem, także fajnie akurat tutaj się udało kolejną nową postać wbić. Ogólnie mogę wam pokazać tutaj Battle Loga, 1001 pucharów na tej postaci mam, także spoko. Battle Log wygląda tak, no troszkę tutaj było męczarni, w sumie tutaj sobie później już Surge'a zmieniliśmy, to w sumie wszystko wygraliśmy, ale ogólnie no tutaj było trochę przegranych, generalnie tak to wygląda tutaj, odkąd tym Buzzem graliśmy, także fajnie, kolejna postać wbita. Oczywiście lecimy w tym odcinku z kolejną już ostatnią postacią, zobaczymy, co to będzie. Trafiliśmy na Dynamike'a, Bulla i Doge'a. Ja oczywiście tutaj jako ostatnią postać na tym odcinku będę wbijał Jackie, my mamy do tego jeszcze Bibi i Ruffsa, więc zobaczymy, jak pójdzie tutaj gra, zobaczymy na tego Doge'a, co się tutaj uda zrobić. Okej, dobra, ubijemy go szybko, jeszcze tu, dobra, Hardcore tam ma dwóch.
Jeden nawet zginął, okej, zmovementujemy sobie to. Czy uda nam się tutaj wejść? Chyba powinno, tak, dobra, 1-0 jest, także szybciutko pierwsza bramka wpadła. Mapka teraz troszkę porozwalana, więc spoko. Ja sobie wezmę tego, no ten Rafs też tutaj tak dziwnie to rzuca, no ale trudno się mówi. Dobra, zrobimy może coś takiego. Okej, teraz użył sobie ulta, więc trzeba... Oj, podanie tutaj Bula. A, dobra, czekajcie, bo on się tutaj zrespił. Niestety się troszkę zamotałem. Nie wiedziałem, że ten Doge się tutaj respi, a ten ziomek go po prostu ubił. Okej, dobra, zultujemy, ale jeszcze piłkę złapał. Jeszcze tą piłkę złapał, więc niestety na dobrą sprawę straciłem ulta tylko. Nie wiem w sumie, jak to za bardzo wyszło, trochę lipa, ale no dobra, 1-1. Doge już idzie tutaj do hardcora, dobra, ginie. Ja ściągam tutaj dwóch, Dynamike ginie, no i oj, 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 dobra, hardcore przejmuje i wali drugą bramę. Mamy Jackie wbitą. Naprawdę bardzo szybka tutaj gierka. Udało się wbić Jackie, bez nawet hypercharge'a tutaj poszło, więc spoko. 11 winstreaka, więc nie wiem, czy w ogóle na tej Jackie coś przegraliśmy. Mogę wam jeszcze tutaj pokazać battle loga oczywiście. Ponad 75 600 pucharów już bite, więc powoli lecimy do tych 80 tysięcy. Jak widzicie, tak tutaj wygląda ten battle log. Nie wiem, czy my tutaj coś w ogóle przegraliśmy, zaraz sobie zobaczymy, ale chyba nie. Nie, nic nie przegraliśmy, wszystko tutaj polecieliśmy dosłownie na raz. Jeżeli takie odcinki zbijania postaci na 1000 wam się podobają, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, bo jeszcze tutaj tych postaci trochę jest. Zobaczymy w ogóle, jak tutaj wyjdzie, na pewno kilka jeszcze tych odcinków się pojawi. Także kolejna postać wbita, kolejne 4 postacie wbite. To było na tyle w tym odcinku, dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, siema!